Bo one najbardziej we mnie żyją. Chociaż z kolejności stron chciałabym w tej książce zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz. Że to jest książka rozmów z kobietami. Ponieważ myślę, że kobiety rozumiem najlepiej, lepiej niż mężczyzn. I są tutaj w tej książce takie cykle kobiece, na przykład Zosinów, Rozmawiam z Ireną, Janka. I chyba największe we mnie wywołują chęć do zapisania prywatne relacje z ludźmi. W tym wypadku ludźmi, no nie wszyscy, ale część z nich już odeszła. Jakoś tak widzę w kobietach wypełnianie jakiejś roli rozumienia życia poprzez poszczególne postacie. Tak jakby jedna postać nie mogła opowiedzieć wszystkiego. I mam tu na przykład taki wiersz Zosinów. Taki właśnie, takie podawanie pałeczki w sztafecie. Chłopcy nie potrafią wziąć winy na siebie, biegną poskarżyć się, gdy ich grdyki są tylko indyczym gniewem o połkniętą pestkę, mówiła babcia, a w świetle karbidówki włosy rzucały urok na patelnię. Pierwsza próba ryzyka. Miała majtki na szelkach i łykała koluchy, rybki wielkości świerszcza. Przystanek w drodze po rzeczy, które nie mieszczą się w brzuchu. Wkrótce kres płaskiej ziemi, wczesne porozumienie ponad tym, co męskie. Resztę zniszczyła wiedza. Adam nie był gotów, by zabrać Bogu Eden. Babcia starannie dobierała słowa, zwijała pończochy, czytała powoli, nie patrząc na kartki. Tęsknota jak srebrne refleksy na koniuszkach traw. W niektórych bedekerach notka drobnym drukiem. Zosinów, odszukaj konduktora. I z Zosinowa mam kilka wierszy z Zosinowa. Zosinów, peryferie.
Zapomniało się. Tak bywa na obrzeżach myśli. Łaskawe zagubienie, jakiś obraz znanego malarza, którego nazwisko przestaje być ważne i właśnie wtedy zaczynają się wiersze. Są jak saszetki ze słowami, zapachy w szafie odkładane na zimę. Piękna chwila, kiedy obraca się klucz, a ręka czułym gestem opatruje zamknięcie. Zapomniało się, ale nie do końca. Drzewa wiążą supełki przez cały Zosinów, nie miasto, nie wieś, osiedle kobiet wysiadujących drogę. Pierwsza z nich oswoiła tu dęby, pomniki mężczyzn oraz ich cienie. Wiersze, wszędzie wiersze. Suszą się na płotach białe, lniane koszule. Zapomniało się, ale mnie zgubiło. Błogosławione peryferia sedna spraw. I jeszcze, żeby sobie zrobić przyjemność, mogę. <laughs> Chciałam przeczytać wiersz, chociaż jeden, z mojego najnowszego cyklu Miasta, domy, skrzyżowania. Z domów, ten zbiór wierszy składa się z trzech części. Mówi o miastach, domach i skrzyżowaniach. Skrzyżowania, jak można się domyślać, nie są koniecznie skrzyżowaniami ulicznymi. To są raczej przebicia światów. Przeczytam wiersz o domu. Domów jest 12, jak to bywa w astrologii. Dom 10. Rozumiem, bo zabolało. Piękno jest zawsze wtórne w stosunku do uczucia. Nic bym nie wiedziała, nie nazwała miłości, gdyby nie zmierzch komórek. Wenus. Nie ona cała, lecz punkt, w którym rzeźba zatraciła linię. Nie tamta kobieta, ale wierzch jej dłoni z czerwonym zadrapaniem. Tylko miejsce przy czole, gdzie mieszka ciemna plamka i ślad po długiej bliźnie. Coś w pochyleniu pleców. Mięsień pod łopatką. Słabość szyi, kiedy nie zakładasz krawata. Twój miękki czubek nosa. Przestrzeń grodzona brodą. Górna i dolna warga. Z takich znaków powstają dziecięce rysunki. Jeszcze jeden. Ostatni. Z miasta.
No, to wiersz trochę podkreślający atmosferę tego tomiku. Tomik rozpoczyna cytat z Eliota o miastach nierzeczywistych. Jerozolima, Londyn, nierzeczywiste. Kobieta wyciągnęła z nich jedną, czesze włosy i wyciągnęła z nich jedną nutę. Więc krwiobieg, jak miód, jak i mleko, słodki, ciepły, wylewny do wnętrza. Skrywamy naszych bliskich głęboko w nieśmiertelność, mężczyzn bliżej ciała, w kobiecej pachwinie, w ciepły las, przy korzeniach powtórnych narodzin. A potem sprawdzamy wzór, który dodał kamień i czy krzemienna żyła tworzy nowe miejsca na krótkie postoje, gdy wznosimy domy, kupujemy lampy, w garnkach i talerzach płoży się współczuwanie. Przystanki miast warujących wokół nekropolii, oddech żywych za ciężkie krztuszenie się w mroku. Nocą wszyscy równi, równo ukołysani na biegunach ziemi.
O tej Irlandii jeszcze poczytam. Swoboda. Na dźwięk telefonu zrywasz się i odpowiadasz halo. Mogłabym wymieniać po kolei najbardziej popularnych i obcych. Zwykle nie leżą ze mną w polu, kiedy nie pada. Ubieram się lżej. W oddali widzę zwierzęta, przegląd dnia. Nosorożec wygrzebuje się spod swetra, sięga kolan. Dlaczego nie chwytasz gałęzi na mój widok? Owca nie reaguje, przeżuwa. Nie wie dlaczego. Podobnie nie wiem, co zatrzymuje mnie przed drogą. Kłopoty wpadają przez dziurę w drzwiach, z hukiem. Nadmiar pism, gazetek z przecenami, myślę, owca. Dostrzega mięso. Zmyka pod schody. 10 razy mniejsza niż jagnięcina z grilla. Wyrywa się, leci. Nie poniosę klęski, gdy koszenie trawnika, obrywanie listków mięty. Wiem. Nie istniejemy poza ani przede wszystkim. Owca delikatnie puka. Nosorożec zapewnia, że z migreną można żyć.
W moim wieku z owiec nie wyrabia się Virginii. Zapisuję datę w pamiętniku. Towotem podkręcam zamki w drzwiach. Nie skrzypią, kiedy przechodzisz, wychodzisz, idziesz. Trudne decyzje. W porcelanowym kubku pióra, okazjonalne z napisami reklamówki przychodni. Nosorożec wystawiony pod słońce jako odrębny i osadzony we wszystkim mruga. Zapominam się. Wyskakują piegi. Najpierw szorowanie wodą, później w znajomy sposób ustawiam lewy profil przy powitaniu. Pytasz mnie o przedmioty. Co istnieje, a co tylko nabiera na niby magiczną siłę wzroku. Znaki, symbole. Wybierz trzy i wyjdź, spaceruj. Z nosorożcem nie mieści się w ławce, żadnej, więc przestaje istnieć. Składam parasol z doczepioną trąbką i francuskimi tostami. Idziemy. Jemioły śpiewają w brzozach, czarne owce. Jak brzmiał początek? W obu przypadkach wyznaczono nagrodę. To co tu wam jeszcze przeczytać takiego? Dobrze, ostatni idziemy palić. Wszystko mamy wspólne. Gdybym mogła wyśpiewać sekundy odchodzenia, chwile, w których piękno otwierało się i gotowe do skoku łączyło ze sterczącymi sutkami. Dreszcze blokowały krtań i znowu pośród teatralnych póz wracałam obok nieamerykańskich, a ciut angielskich, na sposób Eliota dziewcząt. W tych warunkach można jedynie rozłożyć parasol. Ten sam, o który pytają cię na lotnisku. Rozplątujesz martensy, a pan o czekoladowych oczach nazywa pięknością i słodko obejmuje nadgarstki, byś się nie zachwiała pod wpływem zbędnej postawy. Kiedy trudno siebie pojąć albo zapomnieć. Czy widzisz sens? Nie przynosi zysków tym, których chciałabym uwolnić z ciemności pogadać. Zatrzymać się na XVIII wieku. Nie był light. Nawet nie potrafię biec przed siebie bez wspomnienia mapy zgodnej z krańcem świata. Miażdży wartość jałowej ziemi. Jak reagujesz na układ dwojga, gdy idą w słoneczny poranek? Biała spódnica i spodnie. Akurat to ich wyróżnia. Po prawej stronie kwiaty, koszmarne i bez znaczenia. Tracę pamięć. Owszem, pamiętam przez godzinę i niepotrzebnie głupio się poczułam, odbiegając od nóg.
Chciałam podziękować z tego miejsca. <laughs> No to dziękowałam pierwszy raz. Chciałam podziękować wam wszystkim tak naprawdę, bo nawet nie wiem, kogo powinnam wymienić pierwszego, więc nie będę wymieniać pierwszych i drugich, więc dziękuję wam wszystkim za to, że zaprosiliście mnie do siebie. I dzień przed wylotem, praktycznie jestem na wylocie, <laughs> mogłam się z Państwem podzielić swoimi wierszami. Bardzo miłe spotkanie.
Dziękujemy my.
Podłączam się do tego.
No ja przepraszam, to my dziękujemy przede wszystkim, bo było nam naprawdę przyjemnie. Ja po całym znojnym dniu w centrum Katowic i foczki, tak?
I foczki, nie?
Kiedy mogłem tu usiąść, to było coś dla mnie bardzo istotnego dzisiaj. Za chwilę koncert. Widzę pana Krzysztofa, który chyba chce zapowiedzieć. Basiu, czy ja mogę jeszcze cię prosić, żebyś powiedziała, bo mówiłaś o porcie, żebyś zapowiedziała, bo to jutro, tak.
Jeśli mogę, oczywiście. Jeśli tutaj autor się zgodzi.
No ja, możesz, no, ja nalegam.
Więc ja też kucnę tutaj, żeby nie zasłaniać. Jutro bardzo serdecznie zapraszamy na Port Poetycki. Ruszamy o godzinie 10 warsztatami z krytykiem literackim Leszkiem Żulińskim. O godzinie 14 monodram Mariana Dworakowskiego Sztuka Fugi na podstawie tekstów Cezarego Sikorskiego.
13. 13, o 13. O
13?
O 14.
13.
O 14, a o 16 inauguracja 10. edycji Portu Poetyckiego. Wystąpią poeci z całej Polski. Z obecnych tutaj nasi goście: Małgorzata Południak, Aleksandra Słowik, Grzegorz Kielar, Krzysztof Tomanek, Jacek Dudek, Andrzej Kanclerz, Jan Mięciuk, Wojtek Michalec, dobrze mówię? Izabela Wageman i chyba już o nikim nie zapomniałam. Także koncert, tak, koncert Joanna Wolbrot z Warszawy i fantastyczne wystawy malarska Marzeny Naliwajko i Piotra Króla, a także fotograficzna Marii Kuczary.
Może się ktoś zdecyduje jeszcze. Ostatnia chwila.
Także bardzo serdecznie zapraszamy jutro do Sztygarki w Chorzowie, ulica Piotra Skargi 34A, magazyn ciekłego powietrza.
Świetny koncert, także polecam.
I to tyle.
Ile tam jest teraz stopni w tym magazynie?
Mają podgrzewaną podłogę, włączyli już dzisiaj, także będzie ciepło. I można konsumować w trakcie. Piszczę strasznie, więc kończę. Tak.
Tak, proszę Państwa, ja zaprosiłem jeszcze na dzisiejszy wieczór Darko Bugaricza i Łukasza Nowaka. To są gwiazdy piosenki poetyckiej, ballady, znakomici wykonawcy. Oczywiście zrobimy małe przemeblowanie i gdzieś za kwadrans rozpocznie się koncert, na który serdecznie zapraszam.